Szanowny Panie Marszałku, Wysoki Sejmie, Szanowni Państwo, po trzynastego grudnia rząd Donalda Tuska i ta koalicja postanowiła niczym Hunowie najechać media publiczne. Zachowaliście się jak prawni barbarzyńcy. To, co zrobił Sienkiewicz, jest absolutnym podeptaniem konstytucji i elementarnych zasad prawa. Podjęliście uchwałę, która brzmiała między innymi, jej fragment brzmiał w ten sposób. Kierunki i cel działania wyznacza uchwała Sejmu Rzeczypospolitej z dnia dziewiętnastego grudnia w sprawie przywrócenia ładu prawnego oraz bezstronności i rzetelności mediów publicznych oraz Polskiej Agencji Prasowej. To jest komunikat zamieszczony na stronie ministerstwa, wtedy kiedy Sienkiewicz kierował tym ministerstwem i to miała być podstawa prawna działania w mediach publicznych. Szanowni Państwo, przypominam, tak szliście do władzy krzycząc konstytucja, praworządność, artykuł osiemdziesiąty siódmy. W artykule osiemdziesiątym siódmym Konstytucji macie jasno wskazane, jakie są źródła prawa Rzeczypospolitej. I doskonale wiecie, że żadna uchwała nie może być źródłem prawa. Żadna uchwała Sejmu nie może być podstawą działania ministra i innego organu władzy publicznej, o czym przesądza także artykuł Konstytucji, tym razem siódmy, który określa i statuuje, uwaga, zasady praworządności. Że organy, pra-, organy państwa działają w granicach i na podstawie prawa. Nie było żadnej podstawy prawnej do tego, żeby podejmować te działania, które państwo podjęliście rękami Sienkiewicza. Działaliście jak zorganizowana grupa przestępcza, która zrobiła skok na media publiczne. Myśleliście, że to będzie wasza tuba propagandowa. Tylko to, o czym mówiła pani poseł Chorosińska, okazało się, że widzowie, że Polki i Polacy postanowili nie oglądać tej telewizji i poszukać rzetelnych informacji, prawdziwych informacji w rzetelnych i prawdziwych, wolnych mediach. I nie udał się ten skok. I nie udał się ten skok, chociaż trzeba powiedzieć, że cały czas likwidujecie tą telewizję, bo przecież podstawą tego wszystkiego miała być likwidacja, postawienie w stan likwidacji mediów publicznych Polskiego Radia, Polskiej Telewizji, spółek regionalnych mediów publicznych. Oszukiwaliście wszystkich. Oszukiwaliście wszystkich. Dlatego, że dzisiaj, po tych kilkunastu miesiącach, nawet uwzględniając te wyroki sądów, które zatwierdziły proces likwidacji, jeżeli chodzi o media regionalne, to wiecie, dlaczego to jest absolutnie bezpodstawne i dlaczego to jest bandytyzm prawny? Dlatego, że dzisiaj po tych kilkunastu miesiącach możemy z całą stanowczością powiedzieć, że przekonywanie tych sądów, które wydały wyroki kilka czy kilkanaście miesięcy temu, było wprowadzeniem w błąd sądu. Znaczy, mieliśmy do czynienia z tym, o czym stanowi artykuł osiemdziesiąty trzeci Kodeksu Cywilnego, a więc działaniem pozornym, bo nikt przecież mediów publicznych nie likwiduje. Jeżeli wyjedziemy na ulicę Warszawy, to są wielkie reklamy mediów publicznych, T V P Info. Zatrudniani są nowi dziennikarze, zatrudniane są nowe osoby. Zrobione zostało nowe studio T V P Info, czyli miliardy złotych, te, które podobno miały trafić na chore dzieci.
Te miliardy złotych trafiły do telewizji, do mediów publicznych, podobno w likwidacji. Kiedy je zamierzacie zlikwidować? Jak wygląda proces likwidacyjny? Likwidacja zmierza do zamknięcia działalności, spłacenia ewentualnych długów i zamknięcia działalności. Doskonale wiecie, doskonale wiecie, że idziecie na rympał, idziecie po bandzie i łamiecie prawo. Zysku z tego nie macie wielkiego, bo jakoś ludzie tego Polacy nie chcą za bardzo oglądać i słuchać, ale macie poważny problem, bo kiedy do Polski wróci praworządność, wróci Prawo i Sprawiedliwość, to sądy, to sądy zajmą się tym wszystkim i prokuratorzy, i prokuratorzy zajmą się również tymi zawiadomieniami na Sienkiewicza i na tą całą waszą patoekipę i rozstrzygną te sprawy. Bo, szanowni państwo, sytuacja chociażby w Polskiej Agencji Prasowej. Ustawa mówi i powołuje Polską Agencję Prasową. Minister Sienkiewicz nie miał żadnej podstawy prawnej do tego, żeby czynnością zwykłą w oparciu o kodeks spółek handlowych rozwiązywać czy zmieniać zarządy i zmieniać rady nadzorcze, chociaż wciąż w K R S-ie wpisane są stare składy rad nadzorczych. Nawet tego nie potrafiliście dopilnować. Nawet tego nie potrafiliście dopilnować. Więc mamy do czynienia z działaniem, które miało przejąć media publiczne i to wam się niestety udało. Zrobiliście to siłą. Dzisiaj w Polsce niestety to nie prawo wyznacza kierunki działania rządu, wasze działania, tylko można powiedzieć siła, bezwzględna siła służb. Wtedy, kiedy wchodziliście i wyrzucaliście przy pomocy tych silnych panów, o których mówił kiedyś też Donald Tusk.
A ja doświadczyłam.
A pani poseł doświadczyła tego, jak wygląda ta brutalna siła i to łamanie i deptanie konstytucji. Szanowni Państwo, więc myślę, że do tego wrócimy. Nie wiem, kiedy to nastąpi, ale na pewno do tego wrócimy. Jeżeli chcecie coś robić, to róbcie to zgodnie z prawem. To róbcie to w oparciu o ustawę, o szacunek dla konstytucji, a nie w oparciu o uchwały, które sobie będziecie podejmować. I dzisiaj wiemy już doskonale, na szczęście naród zdecydował, mądrze zdecydował, że prezydent Rzeczypospolitej będzie stał na straży konstytucji, będzie stał na straży ustaw, będzie, będzie stał na straży, bo to wasze, bo to wasze odliczanie, odliczanie kadencji prezydenta Andrzeja Dudy pierwszego czerwca się skończyło. Musicie zacząć to odliczanie na nowo, na kolejne pięć lat. A być może dziesięć, jak tutaj jest podpowiedź, co daj Boże. I myślę, że jeżeli Polacy zobaczą, i myślę, że jeżeli Polacy zobaczą, jak działa nowy prezydent Rzeczypospolitej, a wy już doskonale wiecie, że żadne ustawy, te, które chcieliście przeprowadzić, łamiąc konstytucję, ustawy nie przejdą, to myślę, że i za dwa lata będzie inna sytuacja w Polsce. Dziękuję bardzo.
Rząd Donalda Tuska, który przejął władzę w grudniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, stał się symbolem chaosu, niekompetencji i cynicznego rozgrywającego emocje Polaków. Z perspektywy Prawa i Sprawiedliwości, to administracja, która zamiast budować, burzy, zamiast łączyć, dzieli, zamiast rządzić, miota się w spirali własnych porażek. Przyjrzyjmy się temu, co ten rząd zrobił, albo raczej czego nie zrobił i dlaczego Trybunał Stanu jest nie tylko hasłem, ale realną perspektywą. Po pierwsze, gospodarka. Tusk obiecywał złote góry, sto konkretów, które miały odmienić Polskę. Tymczasem deficyt budżetowy w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku osiągnął rekordowe sto osiemdziesiąt cztery miliardy złotych, a dług publiczny przekroczył półtora biliona złotych. To nie są liczby prosperity, to liczby nieodpowiedzialności. Zamiast inwestycji w infrastrukturę czy wsparcie dla rodzin, rząd woli pompować pieniądze w propagandę i kontrolowane media. Przejęcie Telewizji Polskiej w grudniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku pod pretekstem odpolitycznienia było niczym innym jak zamachem na pluralizm. Minister Sienkiewicz z błogosławieństwem Tuska zamienił media publiczne w tubę Platformy Obywatelskiej, co potwierdzają dane o spadku oglądalności T V P o trzydzieści procent w pierwszym półroczu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Polacy nie chcą czystej wody, jak obiecywał Tusk, wolą szukać prawdy gdzie indziej, w niezależnych stacjach jak Telewizja Republika. Po drugie, wybory prezydenckie dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Porażka Rafała Trzaskowskiego, kandydata Koalicji Obywatelskiej, była nokautem dla Tuska. Karol Nawrocki z PiS wygrał różnicą trzystu sześćdziesięciu dziewięciu tysięcy głosów, a mimo to Tusk i jego przyboczny Roman Giertych rzucili się w wir teorii spiskowych, podważając uczciwość wyborów. Giertych, kiedyś związany z Ligą Polskich Rodzin, dziś wierny pies Tuska, złożył protesty wyborcze, wskazując na rzekome fałszerstwa w tysiącu czterystu osiemdziesięciu komisjach. Gdzie dowody? Brak. To zwykłe szczucienie, które ma zasiać nieufność i destabilizować państwo. Co więcej, Państwowa Komisja Wyborcza złożyła wniosek do A B W o zbadanie nielegalnego finansowania kampanii Trzaskowskiego, wskazując na zagraniczne środki płynące przez media społecznościowe. Tusk milczy, a A B W, pod jego kontrolą, utajnia odpowiedzi. To hipokryzja, gdy Giertych krzyczy o aplikacji Mateckiego, ignorując własne brudy. Po trzecie, praworządność. Tusk, który w kampanii obiecywał odbudowę niezawisłych sądów, w rzeczywistości podporządkował je własnej agendzie. Reforma sądownictwa z lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, forsowana przez Adama Bodnara, to nic innego jak ręczne sterowanie nominacjami sędziowskimi. Izba Kontroli Nadzwyczajnej Sądu Najwyższego, która miała rozpatrywać protesty wyborcze, jest przez rząd Tuska kwestionowana, bo nie pasuje do ich narracji. To niebezpieczna gra, która prowadzi do anarchii prawnej. W końcu polityka międzynarodowa.
Tusk chwali się odblokowaniem Krajowego Planu Odbudowy, ale zapomina dodać, że w zamian podporządkował Polskę unijnym naciskom, specjalnie w kwestii Zielonego Ładu. Polski węgiel, fundament naszego bezpieczeństwa energetycznego, jest rugowany na rzecz niemieckich wiatraków, które, jak pokazują dane, w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku odpowiadały zaledwie za siedem procent produkcji energii w Niemczech. To nie nowoczesność, to uległość. Rząd Tuska to władza, która zamiast rozwiązywać problemy, tworzy je, by ukryć własne niepowodzenia. Trybunał Stanu dla Tuska i jego ekipy to nie groźba, to konieczność, by rozliczyć ich za niszczenie demokracji, gospodarki i zaufania społecznego. Polska zasługuje na więcej niż rządy chaosu i propagandy.